Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Podhalański. Przedstawiamy kolejną maszynę z naszej oferty. To jest piła taśmowa marki Meba. Przedstawię teraz może pracę maszyny. Wysokość cięcia maksymalnie 34 cm, szerokość 500 mm. Taśma 32 mm z tego co pamiętam, albo 35, jaka to jest ta taśma? No chyba 35 nawet taśma jest tutaj. No i przedstawię teraz pracę maszyny. Tu się włącza hydraulikę. Tu się włącza hydraulikę. Tu się włącza piłę. Teraz piła automatycznie się zamyka. Zjedzie do samego końca, na sam dół. Otworzy się imadło i piła się podniesie na wskazany kąt. Tu jest potencjometr, który reguluje tym wysokością podnoszenia. Szybkość opadania jest tutaj. Przedstawię jeszcze raz pracę. Tyk. Tu się teraz jest na maksa, teraz przydławimy troszkę. No, ona teraz dużo wolniej idzie. Prędkość tarczy jest tutaj. Tu się ustawia na wariatorze. Można sobie tu ustawić troszkę wolniej. Co jeszcze? No, dojedzie do końca. I imadełko się otwiera i piła się podnosi. Teraz tak, tu można sobie dodatkowo otworzyć imadło tym przyciskiem. Tu jest jakby opadanie taśmy tym przyciskiem. Tu jest zamykanie. Tu jest podnoszenie. Teraz piła się podnosi do góry. Co jeszcze? Tu jest blokowanie taśm ramienia, bo ona ma skrętne ramię. No i teraz po odblokowaniu bardzo lekko jednym paluszkiem, o przepraszam, za mocno, aż do 30 stopni można ciąć, także bardzo duży skos ma ta piła. Bardzo ładna, profesjonalna marka, polecam. Jedna z lepszych pił, która cały cykl wykona automatycznie, bez konieczności przykręcania imadła, bez konieczności podnoszenia ramienia. Zapraszamy. Maszyny Małysa Maków Podhalański. Dodatkowo wiele innych mniejszych, większych pił. Tak samo z podajnikiem automatycznych oraz pił tarczowych. Można na miejscu testować.